Co robicie?
O Jezu. Siemka.
Ja wyciągam drzazgi. <laughs> Robimy przegląd prasy, zaraz sprawdzimy, co pisze się w gazetach przy okazji Mistrzostw Świata. No nie jest tego dużo, głównie piłka nożna.
Czytamy Polaków.
Pierwsza gazetka na tapecie, Bence Halasz to taki Paweł Fajdek, Wojciech Nowicki w tym wydaniu. Co tutaj piszą? To było budujące, że tak wielu Węgrów nam dopingowało. Chyba tylko piłkarze znają to uczucie w domu. No i w sumie racja, bo większość tych kartek jest wypełniona akurat piłką nożną, jak u nas w Polsce.
Tak, tutaj mi tłumaczy. Mistrz świata w piłce nożnej w Budapeszcie. No, Bence Halasz, gratulacje.
W sumie nic wielkiego nie napisano. Program zawodów, lokalne gwiazdy, Bence Halasz po raz kolejny.
Posłuchaj, chwalą się też, że organizacja Mistrzostw Świata to cud.
No to cud, bo prawie się wycofali w 2021, więc tak, to podkreślam. O i zobaczcie, mamy tutaj Sha'Carri Richardson, zaraz obok piłkarzy, wszystkiego to, co się dzieje, bo sprint to jest jedno z najważniejszych wydarzeń i są chyba najlepiej opłacanymi zresztą lekkoatletami. Tam są w dziesiątkach tysięcy appearance fee za przyjechanie na zawody, kwoty, więc no, szacun. Co piszą?
Sha'Carri Richardson jechał po polu.
<laughs>
Patrząc na lokalną prasę, Węgrzy podniecają się głównie swoim stadionem. Jest mniej artykułów o zawodnikach, o tym, jakie osiągali wyniki, dużo więcej o tym, jaką mają fantastyczną infrastrukturę. No nie da się.
Na 50 kartek, jakieś 6, jeżeli mówimy o stadionie, 2 o sprincie, w tym Noah Lyles i oczywiście tutaj bohater Węgier Bence Halasz. Koniec. <laughs> Jesteśmy teraz w strefie kibica. Ja już wybieram ludzi, których zapytamy o to, kim są osoby ze zdjęć. Jak myślisz, Jasiu?
No, Mamy tutaj ponad 10 lekkoatletów.
Jaki będzie wynik?
Myślę, że w strefie kibica będą oni dość popularni, aczkolwiek później dowiemy się, jak to jest jednak na mieście.
Tam jedna pani na nas patrzy. Dzień dobry.
Dzień dobry, Idziemy.
Zaraz się dowiemy. <laughs> Oh, great.
Kaczmarek.
Beautiful.
Don't know.
That's really hard. Pia Skrzyszowska.
Tamberi.
Brawo.
With Van Niekerk.
Ah.
Duplantis. Sha'Carri Richardson. Barshim.
Beautiful. You're the winner, man. Where are you from?
Congrats.
Belgium.
Belgium. Beautiful.
És kicsit kiakadt egyébként, hogy ahhoz képest, hogy milyen jól teljesített.
Hey, sorry. Can we ask a few questions?
Yes.
Do you know those athletes?
Oh, we saw her on
100 meter.
Yeah.
Right?
Maybe hurdle.
It's Jamaica. No, we don't have name.
Okay.
Yeah, sorry. We're so bad at it.
Sha'Carri Richardson. I'm here to help you.
Oh, Richardson.
100 meters.
Sha'Carri Richardson. This is very difficult.
Oh, yes.
I gonna show you the name.
<laughs> Polish pole vaulter.
Skrzyszowska. True?
I know. It's Piotr Lisek.
Beautiful.
Yeah.
No, mistrz świata w skoku wzwyż.
Gianmarco Tamberi.
Wtedy.
Tamberi, tak jest, dalej.
2,38 życiówka.
Bardzo dobrze.
Piotr Lisek, klub 6 metrów.
6 metrów, 2 centymetry rekord życiowy, w hali chyba 6,1. Natalia Nasza ulubiona zawodniczka, życiówka 49,48 z tegorocznego meetingu na Stadionie Śląskim.
Kaczmarek.
Bardzo lubimy 400 metrów generalnie.
Na meetingu Skolimowskiej.
I 800 metrów Też pani życiówkę mniej więcej kojarzymy i pana. No to Wojtek Nowicki.
Wojtek Nowicki. Sha'Carri.
Sha'Carri Richardson.
Brawo. Idziemy, znaleźliśmy pierwszą naszą panią do rozmowy. Hello, how are you?
Cześć!
Cześć. O, cześć.
Dobry! Dużo Polaków mamy dzisiaj na tej
Tak jest. Czy mogłabyś nam powiedzieć, kogo widzisz na zdjęciach?
Tak.
Kto to?
Gianmarco Tamberi, on wczoraj wygrał, Piotr Lisek.
Brawo.
Bieg na 100 metrów.
Tak jest.
Zwyciężczyni.
Tak jest. Sha'Carri Richardson.
Barshim.
Tak jest.
Medalista olimpijski. Natalia Kaczmarek.
A za kogo dzisiaj najbardziej trzymasz kciuki?
No za Natalia i niestety będę w samolocie akurat, jak będzie biegła.
Oh, I watched him last night.
Yep.
He won the high jump. I don't know his name. He's Italian.
Next one.
No.
No? No?
Is that you? Is this gonna be one of you?
Tato, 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 mamy do ciebie kilka pytań. Kto to jest?
Natalia Kaczmarek. Oglądaliśmy wczoraj skok wzwyż Włoch Timberi?
Marco.
Tamberi.
Tamberi. Lisek, dzisiejszy medalista, tak? Ale miejmy nadzieję, że będzie medalista. Na pewno sprinterka z Ameryki albo z Jamajki.
100 metrów, Sha'Carri Richardson.
Nowicki.
Brawo.
Też skok wzwyż.
Tak.
To jest ten ziomeczek, co był razem z Tamberim na Igrzyskach Złota, teraz był trzeci.
Mutaz Essa Barshim.
No i jak to zapamiętać?
Co powiesz, fajnie jest?
Tak.
A co ci się najbardziej na zawodach podobało?
Fajerwerki.
Parówki chyba. A nie, fajerwerki, bo akurat byliśmy też na tym, tak.
Fajerwerki!
W związku z tym, że byliśmy w strefie kibica, to naprawdę było łatwe zadanie, ale teraz idziemy na miasto. Zobaczymy, jak bardzo popularna jest lekkoatletyka.
A ja bym tu został, wyskoczył z ciuchów i zanurkował. <laughs> Tak gorąco. Do you recognize those people?
Oh my God.
Now we're having the championships.
Sha'Carri, no.
Yes! Yes! Sha'Carri Richardson. Strong guy.
He's on Sweden.
One more question.
Oh yeah, sure.
Have you ever seen one of these?
Yes, I have. Spikes.
Yeah, really?
Yeah, because I was also doing athletics.
What did you do?
I was in high jump, but I was Young, really young.
Wow, bravo. Sorry, excuse me, do you speak English?
No.
<laughs> Yeah, she's the Polish 400 meter runner.
Beautiful.
Yeah, she's in the final tonight.
Yep.
Yeah. Oh, Sha'Carri Richardson won the 100 meters.
Beautiful.
Yeah. No, I don't recognize. Do you?
Hammer throw.
He's the high jumper from Qatar.
Yep.
No.
Nope. Next. This guy.
Not yet.
She won.
She won.
Yeah.
But be careful.
Yes, I have seen those. Yeah.
Any guess, any suggestion, any name of the sport?
When you have the race, or you are on the street, no, the marathon. Like.
<laughs> I'm good.
What are you guys doing?
Hi.
You know, we're in Ritz. We're in Ritz. We saw you a few times.
You were in the wrong brand.
Yeah.
Great. Do you recognize this person?
Handsome one.
High jump.
Maybe a little bit higher.
You know those athletes?
Oh, no.
But she's pretty, isn't it?
She, of course, she's an athlete. The Italian high jump?
Yeah. Next one.
Next one, please.
No.
No. Okay, again, no. We got <laughs> the high pole jumping, but I don't know from where.
Okay, thank
Sorry, no problem.
No? Maybe this guy.
<laughs> No. I don't really know.
That girl?
No.
Wait. Okay, maybe.
Thank you.
Can I have a...
Yes, you know.
Jimbo, I love you, Jimbo. <laughs> Jimbo. Mutaz Barshim.
Bravo.
Mutaz. The Paul Valut, man.
Polonian guy.
Polonian.
Yes.
Yeah, that's good.
Yes. It's just that.
Discipline?
And this is Poland as well.
Poland as well, yes.
So wait, the women were they dressed?
<laughs>
This is oh, Brazil.
Only Jamaica or Poland. We are so bad, sorry.
No, don't worry.
Do you speak English?
No.
No.
Français?
Oh.
Do you know these athletes?
Non, je connais.
Do you recognize those athletes?
No. <laughs> No. Oh yeah, we saw him yesterday.
It's Fabiana, the high jumper from Italy.
No.
Ponad naszymi głowami nie ma polskiej flagi, ale mamy swoje.
Mamy swoje,
Niewielu tak naprawdę ludzi rozpoznało wszystkich, a większość tak naprawdę miała problemy z rozpoznaniem kogokolwiek. Jak podsumujesz ten event?
No myślę, że jednak lekkoatletyka w dalszym ciągu jest mało popularna, więc dlatego jesteśmy tutaj, żeby ją propagować.
I to jest właśnie nasze zadanie, żeby pokazać wam lekką od kuchni. Tada! To jest nasza wielka niespodzianka mistrzostw. Nie! Forda to jest najlepsza zawodniczka na 400 metrów i dzisiaj będziemy jej kibicować w starcie na 400 metrów. Historia się dzieje na naszych oczach!
Adam, jedziemy! Szybko.
Jedziemy, jedziemy! Jeżeli byłyby wątpliwości, komu kibicujemy, to jest to
Natalia Kaczmarek! Będzie medal!
Go Natalia!
A kto dzisiaj wygra?
Natalia.
No i to też wiemy.